Naturalnym dążeniem człowieka jest poszukiwanie szczęścia. Każdy z nas chce się rozwijać, chce czuć się bezpiecznie, chce kochać. Mamy do tego wszyscy prawo. Ale jak wygląda rzeczywistość, w której żyjemy? Poznajmy fakty. Oto, gdzie Polacy inwestują swoje oszczędności. Czy to faktycznie stabilne zabezpieczenie Twoich pieniędzy, skoro za każdym z tych rozwiązań stoi jedna instytucja? Jak myślisz, dlaczego 9 na 10 firm po 2 latach zamyka się? Czy zastanawiałeś się, dlaczego na liście 100 najbogatszych Polaków nie ma nikogo, kto płaci podatki w Polsce? Czy tak jak 90% firm masz kontakt z księgową tylko wtedy, gdy trzeba zapłacić ZUS i podatek? Czy wiesz, że jako obywatel Unii Europejskiej masz prawo korzystać z międzynarodowych rozwiązań? Czas pomyśleć, czy to ty masz firmę, czy firma ma ciebie. Czy wiesz, że według raportu ONZ Polska zajęła jedno z ostatnich miejsc w Europie, jeśli chodzi o warunki życia seniorów? Nie ma znaczenia, ile masz dzisiaj lat. Planowanie przyszłości zaczyna się teraz. Czy te fakty cię przerażają? Nas nie, bo znamy rozwiązania. Ty również możesz z nich skorzystać. Znamy Twoje marzenia, znamy Twoje potrzeby i wiemy jedno. Zasługujesz na więcej. Daj swojemu biznesowi trochę oddechu. W PayTrade otrzymujesz prosty, skuteczny, prestiżowy system działania. Możesz zwiększyć swoje przepływy od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Zarabiasz pasywnie każdego miesiąca. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zapraszamy na najbliższy Biznes Lunch.